Słuchajcie, podstawowe takie pojęcie dla malarza to jest forma, tak? Czyli kształt przedmiotów. I zawsze forma jest czymś umownym, prawda? Wiemy o tym, że jeżeli zrobię, używając węgla, taką formę, to co to jest, jak myślicie?
Trochę z uszami.
Twarz ludzka, prawda? No właśnie, widać tutaj uszy nam podpowiadają. Jeżeli zrobię na przykład, wezmę sobie, ja akurat, widzicie, posługuję się fajnym węglem. Jeżeli sobie zrobię takie coś, o, to <clears throat> moją formą są góry, prawda? Czyli jest jakieś wzniesienie, tutaj znajduje się niebo, a to są góry, tak? Weźmy sobie inny przykład, może to być kształt owoca, tak? Czyli na przykład jabłko. To wszystko jest pewną formą, tak? I teraz <clears throat> bardzo często, kiedy coś malujemy, znaczy w ogóle w większości naszych działań, to my skupiamy się na jakichś formach. Czy to jest pejzaż, czy to jest portret, czy to jest martwa natura, czy to jest jakiś układ abstrakcyjny, tam powinna znaleźć się forma, tak? Oczywiście my potem to doprecyzowujemy. <clears throat> Oczywiście tutaj mogą powstać jakieś kształty, tak? Możemy sobie wprowadzić światłocień, ale punktem wyjścia jest zawsze kształt rzeczy, prawda? I tego się uczycie i na języku polskim, kiedy określacie jakąś formę wiersza czy utworu lirycznego najczęściej. Tak samo jest w plastyce. Jesteśmy obserwatorami, przede wszystkim obserwujemy rzeczywistość, tak? To, co nas otacza. Zapraszam Państwa do obejrzenia kilku moich tutaj portretów wykonanych walorowo w technice węgla, węgla lipowego, bardzo miękkiego.